Teraz stajemy w pętli i wypinamy rolkę. Ok, teraz się puszczamy. Tak. Tak, tak, Kubor, co tam? W barze. Znaczy w barze, co mówię, tam na dole w tym, tam na dole w półce u nas. Na samym dole. Ja tam przyjadę później jak coś. Aha, a ta niebieska była poluzowana, tak? Aha, dobra. Dobra. Tak, tymi taśmami to przedłuż, albo tam masz stalowy łańcuch. No, no to hej. Następna osoba.
Chyba tak?
Tak, Maćku, następna osoba.
Bo mi obcina radio, wiesz?
To kup sobie nowe.
Ale to twoja, Adrian, obcina.
No to ja muszę kupić nowe.
Nie, nie kupuj nowego, tylko najpierw przytrzymaj, dopiero mów, musisz odczekać chwilę.
No wiem.
Okej, łapiemy się stalowej liny. Podchodzimy tutaj pół metra do mnie, w moją stronę. Tą. Dobra, dobra, super, super. Łapiemy się stalowej teraz. Okej, ja podciągam teraz czarną linę. Sekundę, tam już idzie od dołu idzie czarna lina. To musisz puścić ją, żebym mógł ją podciągnąć. Odwróć się w moją stronę. O, tu masz na wyciągnięcie ręki, dasz radę? No. I wpinasz niebieski do punktu centralnego uprzęży. Do pętli na środku. Tak. Teraz karabinki przepnij do czerwonego. Dobra, teraz musisz się odwrócić. To tu pętla ci jedzie, musisz dać tam nogę do tej pętli i wypiąć swoją rolkę.
Ja mam tą nogę przodem czy tyłem?
Przodem. Po prostu pomóc sobie, o właśnie tak, i wypiąć rolkę spróbować. Wypięta? To puszczamy teraz wszystko. O kurde.
Co zrobiło?
Strzeliło mi tę linę.
A sięgnij, sięgnij.
Dobra, mam. Super. Maćku, Maćku, następna osoba.
Teraz będziesz mi obracać pięknie.
Nie, to i tak będzie obraty, bo to są liny dynamiczne, które się skręcają po prostu podczas jazdy. Nie da rady się nie obracać. Ale to i tak już praktycznie na tym zjeździe to jest fajne obraca, bo przynajmniej widać wszystko dookoła.
Maciej, Maćku, następna osoba.
Nie, spokojnie.
Okej, chwytamy stalowej liny, stalowej. Dobra. Podsuń się troszkę do mnie, w moją stronę. Masz radę na rękach? Ona taką, okej.
Tyle?
Tak, tyle wystarczy. Teraz tak, trzymaj się jedną ręką, a pomiędzy nogami ja ci wyciągam czarną linę. Karabin tam masz i niebieski wepnij do swojego punktu centralnego. Dokładnie tak.
Jeszcze moment. Dobra, zakręciłem.
Teraz czerwone wypinasz, karabinki wypinasz do punktu czerwonego.
Do tej czerwonej?
Tak. Dobra, czy teraz...
Nie do tej czerwonej, tylko to na pasie.
Do tej?
Nie, nie, nie. Tam do liny.
Na pasie.
Na pasie masz. Z lewej strony. O tu.
Z lewej.
Ręką przy biodrze dodaj. Lewą ręką. O tu, no. Okej, jeszcze druga. Ja cię trzymam, możesz dwoma rękami to teraz robić. Nie pojedziesz nigdzie.
Dobra, do czerwonego przypiąłem.
Okej.
Teraz tak. Masz pętlę czerwoną, dajesz tam nogę i wstajesz i wypinasz rolkę z liny asekuracyjnej.
O to.
Tak.
No dobra. No.
I teraz puszczasz się wszystkiego.
Nogę puścić?
Tak. I jedziesz w dół.
Dobra. Puścić?
Tak.
Puścić linę?
Tak, tak, tak.
Na pewno?
Tak.
Poczekaj, jeszcze nie.
Możesz powolutku. Ja widzę, że się wszystko trzyma, tak powinno być.
No to puszczam się.
Dobra.
3, 4. Jedną ręką puściłem.
No i drugą jeszcze.
No kurde.
No.
No puszczam.